E A Games.
Challenge everything.
Iamar Prestarain. Amathon Nenen. Amathon Nachai. Ahanoston Net. The power of the enemy is growing. Sauron will use his puppet Saruman to destroy the people of Rohan.
March to Helm's Deep! Leave none alive!
Isengard has been unleashed.
They've broken through! The castle is breached! Fall back! Fall back! Retreat! Retreat! Hurry!
Wilqu, witam was bardzo serdecznie w pierwszym, premierowym odcinku naszej nowej serii z gry Władca Pierścieni Powrót Króla. A dzisiaj jest ze mną tutaj Martinus.
Witam wszystkich serdecznie.
Tak więc rozpoczynamy rozgrywkę. Rozpoczyna się ona tak naprawdę od fragmentu będącego jeszcze w poprzedniej części, czyli w dwóch wieżach. Jest to takie wprowadzenie właśnie do fabuły, do historii, która zostanie nam przekazana w tej części gry w Powrocie Króla. Tak więc Martinus tutaj też nam pomoże, tak mam nadzieję. Będzie tutaj zawsze coś ciekawego opowiadał, zawsze coś ciekawego powie.
No, czytałem książkę, więc może coś tam będę mógł ciekawego dopowiedzieć.
Tak więc od razu wam powiem, że tutaj właśnie we dwóch sobie będziemy grali w tym koopie, tak jak to było mówione zresztą. E, tę grę także wybraliśmy gdzieś tutaj na, na wasze polecenie, jakby nie patrzeć. E, to wygłosowaliście właśnie na tę produkcję, e, na grę z dwa tysiące trzeciego roku, na grę wyprodukowaną przez Electronic Arts. No i tu widzicie, mamy taki fragment bitwy o Helmowy Jar. I musimy się rozprawiać z wojskami Isengardu, z jakimiś tutaj nieprzyjaznymi orkami. No i przy okazji jest taki tutorial, podpowiadane nam jest tutaj, w jaki sposób w ogóle grać. No, podpowiadali mi chyba od, odparowanie, tak? <laughs> Ale tego ani razu nie użyłem. No ale o, widzicie, tutaj tym razem ognisty atak nam e, sugerują.
No tak.
Oczywiście jeśli ktoś wcześniej grał, to nie musi z tego korzystać. E, co jest ciekawe, w tej misji nie idzie zginąć. Ojej, tu muszę to użyć. Dobra, tu widzicie, ognisty, właśnie tak jak nam mówią. W tej misji nie idzie zginąć, co jest dobre, no bo e, graliśmy oczywiście, zarówno ja, jak i Martinus w tę grę. No ale jednak e, co innego jest, gdy ktoś w to gra non-stop i, i gdzieś tam powraca po krótkim czasie, a co innego, gdy się do tego powraca po kilkunastu latach. Dobra, no nie wiem, czy tutaj troszeczkę jeszcze pozabijać, czy jednak iść.
No tak, możesz zdobyć.
Troszkę pozabijam, bo e, nie mówiłem tego jeszcze, tutaj ważną rzeczą też jest e, ekspienie, jakby nie patrzeć. Jest ten element er pe gowy. E, tutaj zdobywa się doświadczenie, które e, później można wymienić na interesujące nas rzeczy. Różne umiejętności. Dobra, jeszcze kolejni są. Aha, to jest z tarczą, widzicie, no ten ognisty cały czas musimy używać, jeśli goście mają tarczę. Jest też parę opcji. Ojej, kurde, nie dobiłem gościa. Jest parę opcji ataku, no właśnie.
No, można dobywać przeciwników leżących.
No, można ich dobijać. Później też zobaczycie, że można e, używać oczywiście chociażby strzał, pocisków. To też zostanie chyba w tym tutorialu pokazane, o ile dobrze pamiętam.
I też widzicie, mikstury leczenia, mikstury zdrowia e, też gdzieś tam wypadają z tych wszystkich wrogów.
Tak, będzie.
Kurczę, po co ja to klikam? <laughs> Dobra. I tak powoli sobie tutaj przemierzamy. E, widzicie, tutaj mamy parę tych pasków. Może Martinus coś opowie o tych paskach, które widzimy, czy, czy nie chce opowiedzieć?
No, mogę opowiedzieć. E, pasek, ten niebieski pasek pokazuje nam ilość e, doświadczenia.
Kurde.
Nad tym jest dokładna liczba, e, jak, ilość doświadczenia, jaką posiadamy. Niżej czerwony pasek to pasek życia. E, Na lewo mamy trzydziestkę. Jest to liczba, która pokazuje nam, jak dużo mamy pocisków. Można oczywiście je znaleźć w trakcie rozgrywki. I jeszcze w sumie chyba najważniejszy <laughs> pasek jest to.
Timing idealny.
No, w ten sposób można właśnie dobijać. Pas jest taki pierścień, który <laughs> zdobywamy podczas walki. Dostajemy coraz tak jakby on się nabija, że tak powiem. I e, wtedy im więcej tego jest, tym więcej dostajemy doświadczenia za pokonanych wrogów.
O kurde.
Na kiedy uda nam się dojść na maksa, już e, dostajemy wtedy tak na jakiś krótki czas tryb idealny. Dostajemy wtedy maksymalną ilość doświadczenia za, mm, po, za potwory i jesteś... Mamy chyba ataki także silniejsze.
Zabitych widzę, tutaj dobijam. No widzicie, nie da się tutaj umrzeć. Normalnie już chyba bym padł. Tak mi się wydaje. Każdy, każde zabójstwo naprawdę jest punktowane. Widzicie, tutaj mamy różną oc- taką ocenę. Możesz grać? <laughs> E, każde zabójstwo jest punktowane, e, jakąś tam ocenę otrzymujemy.
Nie, niestety nie.
Nieźle, no widzieliście to. Nieźle, doskonale i tak dalej. To oczywiście ma spory wpływ. Dobra, teraz muszę użyć ataku z dystansu.
Musisz przytrzymać zwykły atak.
Ok, zwykły atak plus ładowanie. Dobra, o, widzicie, tak to wygląda. I oczywiście też dostajemy tę właśnie ocenę. Mam nadzieję, że wybaczycie nam póki co jakieś lamienie z deczka, bo... <laughs> No ale mogę już iść, dobra.
Możesz już iść. Tak.
No wiesz, chciałem zabić wszystkich po prostu, ale się nie dało.
Zabiłeś.
Dobra. Co teraz z tym?
Cofnij się troszkę, o ile pamiętam.
No właśnie.
Powinno... O.
Aha, czyli widzicie, trzeba czekać na jakieś tej przejściowe filmiki czasem.
Teraz.
To jest, mówię, tutaj troszkę też chcę zadbać się o to doświadczenie, troszeczkę wybić tych orków. No bo tak jak mówiłem, to zaprocentuje w przyszłości. A to jest naprawdę łatwa, łatwa sprawa, żeby tutaj coś takiego zdobyć w dużej ilości. Dobra, tutaj może jednak walczę normalnie.
Widzę, że to dosyć ładnie jest punktowane to dobijanie.
E, no tak.
O, tutaj tak różnie wychodzi. O, kurde. <laughs> O kurde.
No cóż.
No, trzeba się przyzwyczaić, jak, jak do każdej gry.
No. Rzadko gramy w cokolwiek napadzie, więc tym bardziej pady są nam obce.
No ja to już e, szczególnie, no ale mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić, bo naprawdę e, myślę, że jak na grę akcji jeszcze, e, no, to jest, to jest, to jest bardzo dobra gra akcji. Pamiętam, że bardzo dobrze się przy niej po prostu bawiłem. O. <laughs> Znowu dobicie umarłego. No i fajnie tutaj te kółka po prostu nam pokazują, gdzie musimy iść.
Musisz... W sumie to jest przycisk, to jest miejsce, gdzie możemy użyć przycisku działania.
No tak, no właśnie, o. No właśnie, tak to, tak to działa, no ale w tej chwili taki mamy właśnie cel, e, żeby właśnie widzicie, tak wystrzelać tych, te orki. Czyli tutaj paru jeszcze ich zabiję.
No dobrze, możesz.
Jeszcze widzicie, są oszczepy jakieś, tak? To są, dobrze mówię?
Tak, można je podnieść i rzucać nimi.
Dobra, ja sobie wezmę.
Jak przytrzymasz, to przytrzymasz dłużej samoszczep. W sensie włócznie.
Dobra. <laughs> Nie, naprawdę komicznie tutaj to wygląda. Zobaczycie zresztą niektóre kombosy, których też tutaj jest dosyć sporo, tak mi się wydaje. Co tutaj mówisz, Martinus?
Możesz rzucić.
Aha, on przeżył, co za gnojek.
E, no i naprawdę jest bardzo charakterystyczne, jeżeli or ork umiera, naprawdę jak e, w miarę rozgrywki zauważysz to, że przy okazji pojawia ci się paseczek, e, no właśnie pojawia ci się ten napis z oceną, ilością doświadczenia, jakie dostajesz.
Wa Ważną rzeczą, ważną rzeczą też jest blokowanie, o to też będziemy musieli podczas rozgrywki dbać, żeby jednak tego życia no nie tracić. E, tutaj może aż tak się nie staram o to, bo no jak widzieliście, paść nie mogę, chociaż e, obrażenia oczywiście otrzymywane e, też mają wpływ na e, ten pasek, o którym mówił wcześniej Martinus, o to kółeczko. E, to po prostu spada, kiedy no, dostajemy. Po nie powiem czym. Dobra. Ech, okej. W takim razie jeszcze parę tutaj pewnie musimy...
E, ta jest ostatnia...
No właśnie, musimy...
A nie, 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 wybacz.
Nie jest ostatnia, ale w każdym razie no o to tutaj chodzi, musimy no, powybijać tych orków.
Zniszczyć wóz z amunicją tam, ten, który...
Aha.
E, dobij to tysiąc doświadczenia, e, więc spróbuj ich wybić.
Czekaj, bo tutaj chyba już... No właśnie. Jeszcze masz rację.
Będziesz miał trzeci poziom.
Jeszcze paru będę musiał tutaj... O, pierwszy raz chyba dobiłem.
Nie, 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 już kilka razy się udało.
<laughs> Dobra.
O ile wiem, jeżeli możesz tylko dobić. Jeżeli...
No, już chciałbym ten, zajuchtać mi gościa. Chciał mi ukraść z killa po prostu tutaj.
A... E, problem z e, koopem w tej grze jest taki, że doświadczenie nie dzieli się na postaciach. Więc tak naprawdę grając we dwóch, nasze postacie będą miały niższy level niż jakbyśmy grali pojedynczo jedną postacią.
Kurde.
Po prostu będzie nam ciężej.
Okej. No tak, dodatkowo zobaczymy, jak działa tutaj kamerka. My robiliśmy wcześniej próby. Sami ocenicie, czy jest tak sens grać, czy nie. Dobra, jest awans, zatem myślę, że poprzestaniemy na tym. No i wykorzystamy... O właśnie. Ale akcja.
Return to your master, creatures of shadow.
Nie, no widzicie, dosyć przydatny samouczek dla kogoś, kto nigdy w tę grę nie grał. Dodatkowo jakieś przypomnienie historii z poprzedniej części. Od razu powiemy, że... No też może sobie obejrzyjcie teraz ten filmik.
Victory! We have victory!
Sauron's wrath will be terrible, his retribution swift. The battle for Helm's Deep is over. The battle for Middle-earth is about to begin.
Tak więc udało nam się przejść pierwszą misję, taki samouczek. E, tak jak widzieliście, no poszło tak sobie, ale jednak e, myślę, że to też jest e, lepsze dla nas. Jakoś sobie przypomnieliśmy grę, chociaż no tylko ja grałem, Martinus nie, no ale on jakby lepiej chyba znał tę, zna tę grę. No i teraz mamy e, taki ekran wyników, gdzie podliczane właśnie są te nasze punkty doświadczenia. E, podliczane też są ilości tych e, dobrych ataków.
I zawsze jest...
No i mamy trzeci poziom. Czyli chyba w miarę przyzwoicie, tak właśnie gdzieś tutaj zawsze to powinno chyba się kończyć, tak mi się wydaje, właśnie na trzecim poziomie.
Tak, to jest w miarę okej.
No czemu mi przeszedłeś? No ale dobra, widzieliście tam wszystkie informacje ważne były, ocena misji, wskaźnik umiejętności, ocena poziomu, licznik pokonanych wrogów, wszystko tam było, można było sobie na to popatrzeć.
A, wybacz.
No a tutaj właśnie za te punkty doświadczenia, które mamy, jest ich tutaj no, ponad dwanaście tysięcy, <laughs> możemy pewne rzeczy wykupywać. Aha, aż czwarty poziom jest, kurde, no aż no, nie zauważyłem.
Tak.
Tak więc ładnie.
Zabierz może coś dla e, wszystkich dla drugiego poziomu.
Myślałem, że trzeci. No właśnie, bo też myślę, że warto się zająć tym, żeby a, wszyscy mieli jakąś umiejętność.
Zdecydowanie bardziej się to opłaca niż...
No tak, szczególnie, że jednak gramy w koopie. Normalnie wiadomo, też by to było używane przez, przez komputer. Mm, dobra.
Coś jakoś nie... nie...
No właśnie nie wiem, co by tutaj wybrać. Trzeba się nad tym czasem zastanowić.
Te animacje tutaj są dosyć komiczne.
<laughs> Komicznie to będziecie też mogli oglądać sobie. No, Martinus, zadecyduj.
No, w sumie możemy zabrać aż dwa upgrade'y.
Co by tutaj kupić. No, możemy, możemy. Zależy co.
Najłatwiej będzie używać tego i tego. Chociaż to jest parowanie i natychmiast... O Jezu, to nie będzie takie proste.
Widzicie, warto się zapoznać z tym, co robią te kombinacje, jaki efekt dzięki nim można uzyskać.
E, każda postać ma też swoje specjalne umiejętności, na przykład dla Gandalfa to jest światło pielgrzyma, to jest ulepszony pocisk.
No, tam, tak, tak, dokładnie. Widzicie, mam...
Tutaj tarcza i one tutaj w zakładce wszyscy są niedostępne.
I mamy oczywiście podane, <laughs> jak zrobić w ogóle te, te wszystkie właśnie kombinacje, te kombosy.
E, tak.
Chociaż szczerze mówiąc nie wiem, który przycisk, który to jest przycisk trzeci u mnie na moim kontrolerze, no ale dobra, do tego dojdziemy, oczywiście będziemy to stosowali, tak więc co, co zadecydowałeś tutaj?
E, chyba najłatwiej, najlepiej byłoby na razie zabrać grębacz orków, bo jest bardzo tani, a jest w miarę przydatny.
Dobra, weźmiemy.
I resztę możesz ewentualnie zostawić.
Chcemy kupić. Zostawić na później, tak mówisz.
Tak.
Dobra, tak więc kontynuujemy. Kończymy już kupowanie tych ulepszeń. Grę zapisujemy. No i cóż, myślę, że będziemy się z wami żegnać.
The eye of Sauron now turns to Gondor, the last free kingdom of men.
Dziękujemy wam bardzo za uwagę.
His war on this country will come swiftly. He senses the ring will draw close, and the strength of the ring-bearer will fail.
Tak więc dziękujemy wam już bardzo za uwagę w tym pierwszym odcinku naszej nowej serii z gry Władca Pierścieni Powrót Króla. Mam nadzieję, że bawiliście się całkiem nieźle, że gra wam się podoba, że będziecie chcieli oglądać filmiki z tej gry. Prosimy was również o jakieś komentarze, jeśli wam się coś tutaj podobało bądź nie. O oceny, jeśli wam się też podobało e, lub nie. Tak więc e, z naszej strony to wszystko. Filmik robili dla was Wilku i cześć!
Martinus. Cześć.